W ostatnich latach centrum Gorzyc diametralnie zmieniło swoje oblicze. Przeprowadzona została rewitalizacja, którą podzielono na trzy etapy. Łącznie zainwestowano tu ponad osiem milionów złotych, z czego znaczna część to pozyskiwane z różnych źródeł dofinansowania. W planach jest dalsze inwestowanie na tym terenie. Głównym celem na kolejne lata jest budowa nowego domu kultury. To jeden z najważniejszych i najbardziej skomplikowanych projektów, który jest realizowany przez samorząd gminy Gorzyce w ostatnich kilkunastu latach. Cała wizja i pomysł na inwestycje narodził się w połowie dwa tysiące czternastego roku. Początek był wymagający ze względu na to, że trzeba było dopilnować spraw formalnych i zgromadzić niezbędną dokumentację.
Jeszcze nie byłem wójtem, już z Bartoszem Bukowskim zastanawialiśmy się, jak zagospodarować centrum osiedla, które wymagało właśnie tej rewitalizacji, tej odnowy, gdyż to były tereny zaniedbane. Kiedyś tam na części tych terenów nawet znajdowało się część magazynów narzędziowni należącej do W S K Gorzyce. Później tam miała miejsce lokalizacja gospodarki, bazy gospodarki komunalnej w Gorzycach. Później to miejsce zostało opuszczone i było zaniedbane i mało estetyczne. Dokładnie na temat rewitalizacji głośno zaczęliśmy mówić drugiego grudnia, jak zostałem zaprzysiężony w dwa tysiące czternastym roku.
Pierwszy etap oddano do użytku w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, drugi w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, a trzeci jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przeprowadzone inwestycje mocno wpłynęły na wygląd osiedla i połączyły w sobie kilka funkcji.
Wykorzystaliśmy doświadczenie Bartka, gdyż Bartek był na stażach w Stanach Zjednoczonych i w Detroit pracował w takim zespole, gdzie no, na dużo większą oczywiście skalę zajmowano się podobnym tematem i te doświadczenia wyko- wykonaliśmy. Akurat tak się składa, że ten teren rewitalizacji to jakby jest oś osiedla, przepaławia osiedle na pół. I tutaj wyszliśmy z założenia, że robimy mm, ciąg taki pieszy, coś w rodzaju deptaka i wokół tego budujemy infrastrukturę, która ma służyć każdej grupie społecznej, począwszy od dzieci, seniorów, handlujących, ludzi, którzy zajmują się małym biznesem na co dzień, żeby tam to życie tętniło i oraz żeby były miejsca do takich spotkań, małych koncertów, wypoczynku. I to się udało. Trwało to co prawda osiem lat, ale takie było założenie.
Na tym jednak nie koniec. W trakcie rewitalizacji postanowiono, że projekt należy rozszerzyć. W ten sposób pojawiła się czwarta część zadania, która ma być dopełnieniem całego projektu. Jakie są tu plany samorządu gminy Gorzyce?
W tej chwili chcemy rozszerzyć ten projekt, pracujemy nad czwartym etapem. Kto zna Gorzyce, to jest teren taki zielony, niedaleko tak zwanej Matki Polki, więc już nad tym terenem i nad koncepcją zagospodarowania tego terenu pracujemy. Prace są bardzo zaawansowane i myślę, że w najbliższych czterech, pięciu latach powstanie następne miejsce do wypoczynku, rekreacji, ale również powstanie tam obiekt, bo brakuje nam Domu Kultury z prawdziwego zdarzenia. I tu koncentrujemy główne nasze teraz wysiłki, żeby wybudować Dom Kultury z prawdziwego zdarzenia właśnie w Gorzycach.